Na początku czasów ludzie rzucili wyzwanie swoim bogom i przebudzili moc, która nie zna litości. Narodzili się herosi, potężniejsi od mrocznych, silniejsi od aniołów, obdarzeni niezwykłymi darami. Wywołali wojnę, która zniszczyła bogów. Mroczni zostali pokonani i uwięzieni, a świat rozkwitł w harmonii. Lecz ten, który miał strzec światła, zdradził. Uwolnił mroczną królową, matkę demonów. Lilith wściekła i żądna zemsty szuka księgi. Księgi, której moc może unicestwić wybrańców i zniszczyć świat. Siedmioro pomazańców mocy rzuca wyzwanie Lilith i przysięga ocalić imperium. Zbyt młodzi, zbyt ambitni, idealiści są ostatnią nadzieją imperium. Czy ocalą Atlantydę i pokonają mrocznych? Zatopiona jedenaście tysięcy lat temu. Teraz powraca, by ujawnić prawdę. Klątwa Atlantydów. Nadchodzi czas rozliczenia. Nie przegap pierwszego tomu. Zaobserwuj i zostaw serduszko. Już wkrótce w sprzedaży.